No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too.
Cześć, witajcie, jest kolejny dzień wyprawy. No i dzisiaj ruszamy już w takie góry, że góry i będziemy szli do Uszguli. A widoki jakie są, są niesamowite. Zobaczcie sami.
Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old, we must away ere break of day, to find our long forgotten gold. The pines were roaring on the height, the winds were moaning in the night. The fire was red, it flaming spread. The trees like torches blazed with light. Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old, we must away ere break of day, to find our long forgotten gold. The pines were roaring on the height, the winds were moaning in the night. The fire was red, it flaming spread. The trees like torches blazed with light.
Cześć, witajcie. Jesteśmy już w trasie. Wyszliśmy, w sumie to wyjechaliśmy z Uszguli, ale o szczegółach tego, co działo się wczoraj po południu i dzisiaj rano opowiedzą Wam Asia i Maciek.
I ja zacznę. W skrócie to porobił nas ten wczorajszy dzień dosyć mocno. A wyruszyliśmy późnym już popołudniem z takiej przełęczy Lapari Pass, znajdującej się prawie na 3 kilometrach. Później idąc szlakiem przekroczyliśmy tą wysokość 3000 metrów. No i każdemu dała się we znaki ta wysokość. Ale to, co widzieliśmy, wszystkie te widoki, góry skąpane w zachodzącym słońcu, no to było coś wyjątkowego. I w sumie chyba jak wtedy z Asią rozmawiałem, to powiedziałem, że tak trochę brakuje słów, żeby to opisać, więc nie da się.
I nie da się to do niczego porównać.
Więc mamy nadzieję, że ten film właśnie wam tutaj trochę przybliży.
A potem było już tylko gorzej. Ciemno, zimno i do domu daleko. I tak było do samego końca. Czyli resztki jedzenia. Zatrzymaliśmy się na jedną przerwę i zjedliśmy wszystko, co mieliśmy. Każdy się podzielił ostatnią chałwą, czekoladą i chlebem. A potem wracaliśmy przez chaszcze rododendronów. Wywalaliśmy się w nich.
Oj, no plus ciemności był taki, że dobrze było widać gwiazdy. No.
Oj tak. A na miejscu zostaliśmy uraczeni. Powiedzmy, że uraczeni. Ojciec załatwił, że bistro jedno w Uszguli będzie dla nas otwarte dłużej. 2 godziny. Dlatego załapaliśmy się na małe przekąski, a potem spaliśmy w całkiem przyjemnym guest house'ie.
Pod dachem. No minusem było kąpanie się w dosyć zimnej wodzie, ale lepiej się wykąpać niż nie, więc tak spoko.
Pod dachem. No i dzisiaj już zaczęliśmy też trochę później dzień, żeby odpocząć, a potem jechaliśmy takimi terenowymi.
Nie no, jeszcze była msza. Jeszcze była msza i wybitne śniadanie.
A tak. Bo dziś jest niedziela.
Wybitne śniadanie było dzisiaj, bo też w tym bistro. A potem już żeśmy zapakowali się na jakieś takie wany terenowe, nie wiem jak to nazwać.
Coś takiego. I jechaliśmy przepaściastą drogą przez wodospady, rzeki i dziury.
I przy każdej dziurze trzeba było się zatrzymać i sprawdzić, czy plecaki z dachu już spadły, czy spadną przy następnej. No nie spadły, no. Do tego nam oszczędzono.
Także dużo się działo. No ze względu na wieczorową porę ciężko było cokolwiek nagrać, ale dzień dopiero się zaczął, także zobaczymy, co przyniesie. Także do zobaczenia przy następnej okazji.
Ale chyba tylko tak w górę.
2, 1.
Uginam kolanka.
2, 1. Ale co? 3, 2, 1.
O właśnie, tak jest naprawdę ciepło.
Ale to musi być 4.
Ja nie umiem chyba wysoko skakać. Co państwo jedli? Co tam się działo?
Zupkę z kiełbasą.
Zupkę z kiełbasą!
Zupkę chińską z kiełbasą polską.
Skąd wy macie polski wuszt?
Z polskiego kraju oczywiście.
Z
Tutaj
Przywieziona.
polskich świń i
kolega.
Przemyślcie, a co to była za zupka? Czy to było amino, czy to było jednak wifon?
To były oczywiście klasyczne wifony.
Wifony.
Były dwie sztuki zupki 5 smaków, więc mieliśmy zupkę 10 smaków. Więc było bardzo, bardzo smacznie i różnorodnie.
A czy mógłbyś te smaki wymienić? Bo to by było wartościowe, uważam.
Smak słony, smak chemii.
Słony, bardziej słony.
Smak nieba, <laughs> smak najedzenia.
Tak. Tak, tak.
Smak ambrozji.
Smak gruziński.
A, no. To na razie są 4. Dobra, z 8.
Pikantne było. Było, tak.
Pikant, dobrze.
Było potrójnie pikantne, więc to razy 3.
Ja to szanuję, kolega się by wypowiedział też również. Jad, nie jad, obrzydliwe, fuj.
To było najlepsze danie tego dnia.
Bo jedyne, na tym zakończmy.
Bo jedyne.
Propos auta, kto chce kupić Skodę Fabię?
Ja kupuję auto, ale Skody Fabii bardzo super.
Na gaz, 300 tysięcy przejechane jak nowa.
No nie.
Jeździłem tylko do kościoła.